Siema, siema, BIEGunka team. Witam Was dzisiaj z Brunnen. Znajdujemy się nad jeziorkiem. Idziemy sobie na kawkę. Tutaj do Belmondo. A na razie Wam pokażę, jak wygląda jeziorko. Jeziorko dzisiaj prezentuje się tak. Jest dzisiaj trochę chmurek. Także troszeczkę odpoczniemy od słońca. Ale to w sumie dobrze, bo jutro do roboty. <laughs> Także trzeba regenerować siłę. Dzisiaj jakbym się wygrzał na słońcu jak wczoraj, to nie wiem, czy bym do roboty wstał. Bo jutro ma być znowu patelnia, a ja w robocie. Te domki takie na górze. Tutaj wam pokażę, która godzina. 12. Kurde, może zjemy sobie burgera jeszcze. No teraz jest co? Mittagsmenu. Czyli w dobrej cenie można burgera sobie skonsumować. No, jeziorko tak się dziś prezentuje. Pięknie. Tam jest lucerna. Tutaj też jakaś kawiarenka. Tu lody. A my chyba jeszcze idziemy na burgera. I chyba nie pójdę jednak do Belmondo, tylko tutaj jest burgerownia. Teraz jest Mittagsmenu. To się nazywa Elite Burger. Że idziemy do Elite Burgera. No, nagrywam jednak w 4K 60 klatek, jak pisaliście w komentarzach. To dużo lepsza jakość. Tak zostaniemy, no. A my idziemy tu. Gdzie to jest? No, czy nie? A tu. Elite Burger. Burger i kawę sobie walniemy. A co? Tak, mamy przed sobą Mittagsmenu, tak zwany. No i bierzemy tu zupę, burger 24,50. Są też inne dania, można pulet, jakaś sałata i ryba. No, a dodatkowo do picia weźmiemy sobie iced tea, Alperkräuter albo hibiskus.
Duże, pół litra, 6,50. No to w sumie będzie 30 franków. Tu macie menu. Do picia. Jakieś inne jedzenie. Iced już przyszło. Ładnie podane. Czekamy na zupkę, sałatkę i burgera. No i jest zupka, champignon, sałatka, herbatka. Próbujemy. Zupka kremowa. Fajnie przyprawiona. Choć ja bym oczywiście dodał sól, pieprz, ale akurat mi nie podali, a nie chce mi się wołać.
Mi fa ancora 4 anni a scuola.
W sumie po co mam się tak solić?
Adesso ha fatto 3.
Łagodnie sobie zjem. Sałatka do tego. Chlebek, kanapeczka nie zaszkodzi.
Dopo lui è
Sałatka jak sałatka. Polana jakimś dressingiem.
Sì.
Czekam na burgersa. Jest nasz burgerek piękny. Fryteczki, sosik do frytek, chusteczka do wytarcia rąk. Burgerek się z boczusiem oczywiście, z serem. Pięknie prezentuje, ciepłutka bułeczka. Fryteczki też pięknie. Zacznijmy od fryteczek. Gorące. Herbatka fajnie podana, zimna, z lodem. A jak dla mnie za dużo cukru dają do tych herbatek. Ale burger wiem, ja już tu jadłem, petarda. Czekajcie, więcej danych.
Jak się prezentuje w przekroju poprzecznym po ugryzieniu.
Ist alles gut?
Perfekt, danke schön. Idealny. W środku jeszcze widać trochę surowy. Czyli taki zrobiony dobrze, tak jak powinien być. Dobry, poprawny burgerek. I oczywiście plus za plastikową słomkę, a nie jakieś gówno z papieru. Taki stateczek przepłynąłem do portu, ale pada. Kurwa, na no kolegi. Wieje, to jest ostro nad jeziorem, prawie jak nad Morzem Polskim, nad Oceanem Polskim, nad Bałtykiem. Flaga się zerwie prawie. Tak wieje. To Szwajcaria. No i taka zawieja, zamieci. Muszę się jeszcze dostać do auta. Ale niedaleko. W sumie dobrze, wiatr jest dosyć. I widzicie, jakie fale są, jak na morzu. Ale na szczęście nie pada mocno. No. To są Alpy, kurde. Nie jakieś kanapeczki. Tam jeszcze śnieg jest w Alpach, w górach. Niby upały, ale w każdej chwili, kurde, może huragan nadejść. Patrzcie, jak łabędź merda ogonem. A tam, kurde, już tam nie ma chmur. Tornado. Wsiadać do auta i stąd spadać, kurde. Jest audicja. Nie zwiało jej. <laughs>